W tym odcinku zaprezentuję Wam rzutnik B dziewięć ANIA. Powstał on w łódzkich zakładach kinotechnicznych Prexel przy ulicy Nowotki czterdzieści jeden. Ogniskowa wynosi sześćdziesiąt pięć na trzy i pół. Z boku mamy pokrętło do przesuwu klisz. Z tyłu mamy prze-, przewód sieciowy wyprowadzony. Spo-, spod spodu widzimy tabliczkę znamionową i miejsce, w którym wychodzi potem taśma. Tym sz-, szkłem powiększającym y, zmieniało się ostrość. Wymiana żarówki polega na tym, że trzeba przycisnąć tutaj i przesunąć w bok ten metalowy element. Widzimy w środku lusterko, żarówkę na sześć woltów. Trzeba ją przekręcić w bok i można ją wyjąć. Mamy tu jeszcze szkło powiększające i transformator. Do tego diaskopu posiadam również komplet bajek. Włączmy go sobie. Bajkę wkładamy do tego otworu.
I to by było na tyle z tego rzutnika. Tutaj wychodzi bajka. Tutaj z tego otworu, nie wiem, czy to będzie widać. No. Do tego diaskopu nie pasują klisze ze starych aparatów, bo mają one za, za dużą wielkość. Szerokość tej kliszy wynosi trzy i pół centymetra i ma ona po bokach taką dziurkowaną perforację.
Do rzutnika posiadam również oryginalną y, instrukcję obsługi wraz z kartą gwarancyjną y, z osiemdziesiątego ósmego roku. Mam też również taki niemiecki diaskop z lat pięćdziesiątych. Można tak sobie go postawić. Filmy też zapisywało się na, na kliszach projekcyjnych szesnastomilimetrowych i trzydziestodwumilimetrowych. Tak to wyglądało. Niestety nie posiadam do tego projektora. Tutaj w tym miejscu jest zapisana ścieżka dźwiękowa, a w tym miejscu jest zapisany obraz. Taśma jest między innymi do projektorów serii A P, również wyprodukowanych w łódzkim Pekserze, między innymi A P czterdzieści cztery i A P czterdzieści cztery T. Dziękuję.